Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Myślenicka Agencja Rozwoju Gospodarczego, działająca na rynku już od dziesięciu lat, znacząco poszerzyła swoją ofertę dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Było to możliwe dzięki uruchomieniu projektu pod nazwą Inkubator Przedsiębiorczości MARG. Dlaczego został Inkubator Przedsiębiorczości powołany?
Uznaliśmy, obserwując to, co się dzieje dookoła, nie tylko u nas lokalnie, ale generalnie w kraju, że istnieje taka potrzeba. Widzieliśmy, co się dzieje w Krakowie. Z kolei zdawaliśmy sobie sprawę, świadcząc usługi doradcze czy informacyjne dla przedsiębiorców, że wielu z nich ma problemy wtedy, kiedy rozpoczyna działalność gospodarczą, kiedy ponoszą wielkie koszty. Uznaliśmy, że spośród dostępnych form pomocy może to być jedna, której akurat jeszcze w Myślenicach nie ma, i zaryzykowaliśmy w, na, na tą chwilę, kiedy jesteśmy zaraz po otwarciu. Możemy się, mogę się pochwa- możemy się pochwalić, że osiem biurek, które mieliśmy przeznaczone do wynajęcia dla przedsiębiorców, zostały, zostało już wynajętych, czyli wszystko, co mieliśmy. W tej chwili zostają nam do, do, do dyspozycji i w ofercie sale szkoleniowe i konferencyjne, które znajdują się piętro wyżej, które również służyć mogą przedsiębiorcom, którzy się u nas zlokalizowali.
Czy jest szansa, że inkubator będzie się rozwijał o kolejne miejsca? Jest taka ewentualność?
Mamy w ofercie wynajem stolików na godziny z dostępem do, do laptopów, tutaj naszych margowskich. Będziemy obserwować, jak ta oferta jest przyjmowana przez przedsiębiorców lokalnie. Gdyby się okazało, choć mam nadzieję, że nie, ale gdyby się okazało, że jednak popyt jest zbyt mały, rozważamy możliwość zamiany na dodatkowe dwa stanowiska do, do wynajęcia na stałe.
Ale działalność Myślenickiej Agencji Rozwoju Gospodarczego to nie tylko inkubator przedsiębiorczości. Mówił pan, że agencja obchodziła w tym roku dziesięciolecie istnienia. Czym może przez te dziesięć lat pochwalić się MARG?
E, lista byłaby bardzo długa i ciężko byłoby mi to mówić, ale mówiąc, mówiąc poważnie, prowadziliśmy, staraliśmy się realizować i realizowaliśmy cele, które zostały opisane w naszej, w naszej umowie spółki, w naszym, w naszym statucie. Świadczymy usługi, tak jak już wspominaliśmy o tym, szkoleniowe, świadczymy usługi doradcze, usługi informacyjne, zarówno dla osób chcących rozpocząć działalność gospodarczą, jak i już prowadzących działalność gospodarczą. Realizujemy i konkurujemy z innymi instytucjami otoczenia biznesu podobnymi do, do naszej o pieniądze europejskie, które W poprzednim okresie budżetowania z sukcesem wygrywaliśmy, zdobywaliśmy i mogliśmy rozdzielać też między lokalnych przedsiębiorców tutaj z naszego, z naszego regionu w formie, w formie najczęściej dotacji i mówię tutaj, pochwalić się możemy kwotą dziesięciu milionów złotych, które zostały gdzieś tutaj u nas na rynku, na rynku lokalnym. W sumie pomogliśmy tysiąc dziewięćdziesięciu przedsiębiorcom.